Dzień dobry drogie osoby, witajcie na moim kanale, tu Helix Tarot. Witam Was w czytaniach na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Eee, tak, czytania będą ośmiokartowe, to jest taki mój, mój własny rozkład, który bardzo lubię i stosuję go w zasadzie na przemian z krzyżem celtyckim. Eee, oczywiście, jak zwykle, bardzo, bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale, za wszystkie komentarze, które czytam. Jest ich bardzo dużo, więc nie, nie zawsze odpowiem, czasami mi coś umyka. Jeżeli chcecie kontaktu ze mną, to piszcie na helixatar małpa gmail kropka com. Ja zawsze te wszystkie listy czytam i staram się na wszystkie odpowiedzieć. I chyba mi to nawet wychodzi, chociaż nie zawsze od razu tego samego dnia. Jeżeli zależy Wam na czytaniu osobistym, jeżeli na przykład chcecie zamówić czytanie na przyszły rok, to też zapraszam pod tego maila. Tam się najłatwiej ze mną skontaktować. Mówię o tym, bo czytania miesięczne są oczywiście czytaniami ogólnymi, więc mogą Wam rezonować, a mogą Wam nie rezonować. Dlatego zawsze mówię, że bierzcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie. Czytania te są przeznaczone nie tylko dla słonecznych znaków, ale też dla osób, które w danym znaku mają planety osobiste lub ascendent. Więc warto sobie zobaczyć nie tylko swój znak słoneczny, ale właśnie też te um, inne y, kawałki, tak, jakby naszej, um, naszego charakteru, naszej osobowości, czy też, no oczywiście nie tylko zodiak to definiuje, tak. Um, jeżeli nie wiecie, gdzie macie ascendent, nie wiecie, gdzie macie planety osobiste, to w linku pod spodem, pod tym filmem znajdziecie taką stronę, na której bardzo łatwo sobie można to sprawdzić. No i jeszcze na koniec chciałabym powiedzieć, że tarot nie jest wyrocznią. Tarot jest przyjacielską wskazówką, tak? Jest takim przyjacielem, który mówi, z czym możemy pracować, co może, co może przyjść, na co warto zwrócić uwagę. Natomiast nie ma żadnego obowiązku <clears throat> się tym przejmować, nawet bym powiedziała, tak? Nie ma obowiązku tej pracy z tymi energiami. Tak? Także mówię, bierzcie to, co rezonuje, bierzcie to, co Wam pasuje, to, co Wam pomaga w życiu. Taki jest sens mojej pracy. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj, za wszystkie lajki, za wszystkie polecenia, za wszystkie listy. Bardzo dziękuję wszystkim moim patronkom i patronom. Bardzo mi pomagacie w tym dość trudnym chyba dla nas wszystkich czasie.
Nie wiem, nie wiem, nie wspominam, nie, może nie wszyscy wiedzą, chorowałam jak najbardziej na, na wiadomo co. I jest to takie coś, no, co już teoretycznie mnie opuściło, ale bywają dni, kiedy jeszcze nie czuję się najlepiej i w tym momencie takie, takie dodatkowe wsparcie jest naprawdę y, czymś super, super ważnym, bo y, ja nie zawsze po prostu mam w tej chwili siłę, żeby zrobić, nie wiem, kilka czytań dziennie, tak? Nie, nie zawsze, nie zawsze czuję się odpowiednio, żeby to zrobić. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, jesteście dla mnie nieocenioną pomocą. Wszystkim Wam życzę udanego grudnia. W grudniu też się oczywiście pojawią czytania na przyszły rok. Ja wiem, że zalegam jeszcze z czytaniami dla, z czytaniami numerologicznymi. Też oczywiście je zrobię w najbliższym czasie. Myślę, że też jeszcze przed trzydziestego listopada pojawi się oczywiście czytanie na... Co to jest, nów czy pełnia? Na pełnię. <laughs> Na pełnię w Bliźniętach. To już niedługo. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się ciepło, zdrowo i niech w waszym życiu będzie mnóstwo miłości, a kamienie to był taki A S M R-owy dodatek <laughs> do tego wstępu. Do zobaczenia w czytaniach. Pa, pa. Dzień dobry, koziorożce. To jest czytanie dla Was na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Wszystkiego najlepszego wszystkim koziorożcom, którzy, które mają urodziny w grudniu. Eee, ale pewnie jeszcze raz będę Wam życzyła w czytaniach na styczeń. Popatrzmy, co do Was przychodzi na początek zimy. Jakie są energie? O, czego się można spodziewać? Księżyc. Ehm, co powinniście wiedzieć? Z jakimi energiami można pracować w grudniu? Co się dla Was e, szykuje? Koziorożce, grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Ok. To jesteście Wy. Trzy kielichy, radosna energia.
Świętowania czegoś. E, oczywiście w grudniu mamy święta, więc czemu nie? Koziorożce są e, najczęściej mocno tradycyjne, więc to pasuje. To jakieś takie słowiańskie obchody mi tutaj przychodzą do głowy, jak patrzę na te panny. E, więc może być okazja do, do radości, do upicia się nawet, czemu nie? Z radości. E, ale może też bez, tak, bez, bez alkoholu, po prostu y, wspólne cieszenie się życiem. To jest trójka. Trójka, bardzo taka społeczna karta, trójka kielichów, mówiąca o wspólnocie, o wspólnym przeżywaniu pozytywnych uczuć, znaczy pozytywnych, miłych. <laughs> Sama wpadam w tą pułapkę nazywania ich pozytywnymi. Co jest teraz? A teraz jest dziewięć mieczy. Czyli duży wysiłek intelektualny, niekoniecznie skuteczny. Dziewiątka w mieczach jednak mówi o pewnym nadmiarze myśli. To może być niepokój, taka mm, bieżączka myślowa związana z tym, ile rzeczy trzeba załatwić, ile mam na głowie. To może być bezsenność, to może być no, takie poczucie, że, że trochę za dużo się dzieje. To może być też bezustanne analizowanie sytuacji, prowadzące tak naprawdę do paraliżu. Do tego, że no tak, dużo myślę, ale nic z tego nie wynika. To zawsze mówię o tym, że potrzeba jest większej higieny psychicznej, żeby te myśli trochę uciszyć, bo to jest, to jest kołowrót, który do niczego nie, nie prowadzi. To jest jak pralka, w której włączyło się wirowanie i nie chce się wyłączyć. To niczemu nie służy. <clears throat> Oczywiście dziewięć mieczy też ma swoją pozytywną stronę, bo to jest czasami myślenie na najwyższym poziomie, tak? Czy takie, które w, w wyniku którego powstają błyskotliwe koncepcje. Dziewięć mieczy jest, do, jest dobrze symbolizowane przez warunki, w których powstają diamenty. To jest duże ciśnienie i wysoka temperatura, tak? I tylko tam może powstać coś właśnie błyskotliwego, pięknego i o dużej wartości. Więc pytanie, co będzie dalej, jakie karty będą dalej. Ale najpierw cofamy się i mówimy albo o tym, co odchodzi, albo o tym, co jest, co jest głębokim, jakie są głębokie uwarunkowania tego czytania. I tutaj mamy osiem kielichów.
Czyli emocjonalna decyzja, która była trudna, która mówi o porzuceniu czegoś, bo chcemy więcej. Zobaczcie, mamy tutaj taką głębię ciemną, bez, bez, praktycznie bez światła, trochę zmurszałą, trochę już tutaj jest to wszystko porośnięte jakimiś glonami. I owszem, to jest pewien, pewna uporządkowana struktura emocjonalnie, ale tu jest decyzja o porzuceniu tego, bo jest coś więcej. I to symbolizuje ta gwiazda, która daje nadzieję i napełnia serce. Tak? W ośmiu kielichach nie mamy spełnienia serca. Mamy coś, co, mówię, jest strukturą, mamy, jest związanie z tą strukturą, bo my jesteśmy jej autorami lub współautorami, ale nie ma w niej już spełnienia. I zwracamy się ku czemuś więcej. E, więc ja myślę, że to są te głębokie uwarunkowania, że tu jest jakiś wybór serca, tak? E, które pragnie spełnienia, pragnie tej gwiazdy, pragnie szczęścia, które jest symbolizowane tą tęczą, pragnie jakiejś, jakiejś większej wibracji wyższej, większej ilości kolorów w życiu. Zobaczymy. Jakie jest wyzwanie w tym miesiącu? <laughs> Ten księżyc już Wam wypadł w tasowaniu i jest, pojawia się jako wyzwanie. Noc. Niepewność, niejasność. Rzeczy niewytłumaczalne. Własna podświadomość jak najbardziej. <laughs> To, czego sam w sobie, sama w sobie nie rozumiem. To, czego nie rozumiem w świecie. Generalnie wyzwanie polegające na tym, że nie mogę oprzeć się na tym, co widzę, bo nie widzę dobrze, bo jest ciemno, bo jest tylko migotliwy blask księżyca. I mam do wyboru błądzić albo oprzeć się na swojej intuicji, na swojej właśnie być może podświadomości i pozwolić sobie na nietypową, niepewną drogę. Wyzwaniem może być dla Was jakaś tajemnica, coś niewypowiedzianego, coś, co nagle wypływa z głębi i w, wygląda dziwnie. Potem się może okazać, że to jest coś zupełnie innego, ale w tej chwili wygląda dziwnie. Tak? Generalnie będziecie się mierzyć z jakąś niepewnością, z brakiem jasności.
Jaka jest na to odpowiedź? dziesięć buław. dziesięć buław, dziesiątka zawsze oznacza koniec cyklu. dziesięć buław to jest koniec zbierania jakichś doświadczeń. Mam wrażenie, że tutaj trzeba sobie powiedzieć dość i wyluzować w jakimś temacie. Po prostu wyluzować. Przestać cisnąć. dziesięć buław mówi o ogromnej mocy, tak? W, szczególnie w tej talii, tak? Bo często widzimy osobę przygiętą pod ciężarem emo- emocji. Tutaj mamy człowieka, który, nad, nad którym stoi niedźwiedź i kładzie mu łapy na ramionach. To też nie jest trudne, ale ta osoba to wystaje. Ale zobaczcie, ile tu jest zaangażowanej siły. Dla mnie dziesięć buław zawsze jest taką kartą, która mówi, słuchaj, skonsoliduj już to doświadczenie, bo dłużej, długo już tak nie postoisz. Weź to wpleć w swoje życie, w tą tkaninę swojego życia i zacznij nową drogę. Zacznij coś nowego. Coś, coś tutaj trzeba dopełnić, coś tutaj trzeba e, zamykać na poziomie doświadczenia. Bo tego się naprawdę długo nie ustoi. Fajnie w tej książce tu jest napisane. E, kluczem do dziesięciu buław jest rozpoznanie opresywnych i bezproduktywnych nawyków i wzorców i przekształcenie ich, przesunięcie ich i przekształcenie ich w nowe wglądy i w emancypację, czyli dodanie sobie mocy. Wy tej mocy macie strasznie dużo, ale ona jest uwięziona w jakichś przyzwyczajeniach, właśnie zwyczajach, e, obowiązkach, które wzięliście na siebie, mimo że nie powinniście ich na siebie wziąć. To jest wszystko, co jest nie moje, co robię, bo jestem obowiązkowa. Obowiązkowy to jest taka koziorożcowa karta <laughs> dla mnie czasami, że właśnie ciągnę coś, mimo że już wszystko mi mówi, cały wszechświat mi mówi, weź już kurna to rzuć, weź już to zostaw, to, to cię tylko więzi, to, to cię tylko przygniata. A koziorożec dalej to ciągnie, nie? No więc tutaj pora się zreflektować i naprawdę wyluzować z czymś. Bo to, to jest, mam wrażenie, też przyczyną tego, tego pogubienia, tak? Że jest za dużo. Jeszcze w głowie zobaczcie, ile jest. Jest dziewięć mieczy. Cz, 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 cz. To jest za dużo. Myślę, że te trzy kielichy, ta taka uff, radość, uwznioślenie, e, ono jest uwarunkowane tym, czy tutaj nastąpi ta refleksja. Że naprawdę ja nie mogę wszystkiego robić, no. Nie wszystko do mnie należy. E, nie mogę ciągle dźwigać tego niedźwiedzia.
Tylko pamiętajcie, nie dołujcie się teraz tym, że tutaj wyszło coś takiego, bo to jest dość mroczne. Ale tu macie trzy kielichy. To jest jedna z najszczęśliwszych kart w tarocie, więc to szczęście, radość, yy, śmiech, luz jest dostępne. To się tutaj pokazuje. To jest w was. E, I możecie to sobie dać, jeśli się tak zdecydujecie, jeśli tutaj po prostu puścicie te, te, te dwa <laughs> pręty, które was blokują w ogóle, mam wrażenie, nie? Jak patrzę na tą kartę. Że sam sobie trzymam blokadę przed sobą. Po co? Po co to robić? Wasza moc? As kielichów. Jest tutaj moc odrodzenia, mówię wam. Tu jest moc transcendencji w tym czytaniu. I myślę, że to nie jest wam obce uczucie, to osiem kielichów mi o tym mówi, że emocjonalny zwrot już się dokonał i że teraz to jest tylko jakaś inercja, która was pcha. Otwarte serce, możliwość przeżywania się pojawia. Takiego swobodnego przepływu uczuć. I one mogą być bardzo różne. Myślę, że z tymi kartami, które się tutaj pokazały, mogą to być też trudne uczucia, typu dużo płaczu na przykład, tak? Zresztą mamy tutaj taką fontannę łez z tego kielicha. Ale to przynosi oczyszczenie. To jest bardzo, mam wrażenie, oczyszczająca sekwencja, tak? Że coś się was w wyniku jakiegoś tego emocjonalnego zwrotu, takiego też, to jest jakieś przesilenie. To jest przesilenie. To jest zresztą słońce w, w, w Strzelcu. Ono idzie do przesilenia. Ono idzie do przesilenia, które zaczyna się z wami, tak? Czyli z, z tym miesiącem koziorożca. Czyli idzie do was przesilenie, które, które oczyści, które wypłucze coś, tak? Tylko że przesilenie bywa kryzysowe. No, fajnie jest wiedzieć, co się dzieje i, i wiedzieć, że opresja nie trwa wiecznie, że kiedy następuje to przesunięcie, zmiana perspektywy, to nagle się coś otwiera i po prostu jest wow, piękna, piękna energia asa kielichów. Czystej, czystej miłości, czystego serca, przez które wszystko przepływa. I myślę, że ta radość wtedy no, rozkwita, jak ten lotos tutaj, nie? Do czego dążyć? Za czym iść mają koziorożce w tym miesiącu? Cesarz.
Czyli widzicie, to jest inna strona, inna twarz odpowiedzialności, która tutaj jest w stanie przesadzonym. Tak? Tutaj jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny za cały świat, dźwigam na barkach cały świat. To jest oczywiście nie do zrobienia. Cesarz natomiast zna granice swojego świata i myślę, że dlatego jest też skuteczny. Czwórka zawsze mówi o takiej stabilności i też właśnie o granicach, tak? O tym, gdzie kończy się moja władza, a gdzie jestem rzeczywiście mocna, mocny, gdzie rzeczywiście mogę dużo zdziałać, bo cesarz, co by o nim nie mówić, o jego konserwatyzmie, mi się zresztą cesarz bardzo też koziorożcowo kojarzy, on jest władcą skutecznym. On jest rzeczywiście odpowiedzialny za to, co się dzieje w granicach jego, jego kraju, tak, jego, jego obszaru. I to jest ktoś, kto ogarnia również dlatego, że sobie postawił granice. Bo nie ma na świecie osoby, która ogarnia absolutnie wszystko. Tak? Więc trzeba sobie postawić granice, postawić granice swojej sprawczości, swojej mocy, żeby ta moc nie rozproszyła się na milion rzeczy, tak jak tu, tylko żeby była skuteczna. Dobrze, to jest takie konsolidujące halo. Tak? To jest moją odpowiedzialnością, a to nie. To biorę na siebie, ale tego nie biorę. Tutaj wszystko bierzecie na siebie. Więc pora z tym skończyć. Dobrze. I e, końcowa karta to jest wskazówka albo przyszłość, albo podsumowanie tego czytania. Zobaczymy. I mamy tutaj księcia mieczy, czyli pazia mieczy w, w tym przypadku. To jest karta, która mówi o czujności, o takiej ostrości umysłu. Ona może wskazywać na to, że dążycie do tego, żeby mieć więcej informacji na jakiś temat. To jest też oczywiście mm, niezłomny poszukiwacz prawdy w świecie. Przy czym on, co jest charakterystyczne bardzo dla, dla pazia, czy też dla księcia mieczy, to jest to, że on szuka prawdy w sobie. On szuka swojej prawdy, o, może w ten sposób. I mi się wydaje, że to jest dla was wskazówka, żeby tak bardzo nie przejmować się innymi.
Żeby tak bardzo nie przejmować się tym, co inni ludzie mówią, myślą. Mówią i myślą, bo mam wrażenie, że to Was najbardziej tutaj e, blokuje i powoduje właśnie, że jest niejasno, że nie wiadomo, w którą stronę iść, że się czujecie przytłoczeni. Bo wydaje mi się, że za dużo y, bierzecie tego, co inni ludzie mówią i myślą, do siebie. Bo, bo, y, postarajcie się poszukać własnej prawdy w tym wszystkim. Tego, co wam mówi serce, tego, co wam mówi intelekt też, tak? Wasz własny rozum po prostu. E, wydaje mi się, że to jest taki warunek e, też uspokojenia tej, tej, tego natłoku myśli, tak? E, poszukanie swojej prawdy i stanięcie w niej, tak? I bycie, bycie wiernym tej prawdzie. To was powinno zwolnić z wielu zmartwień, z wielu obowiązków i rozjaśnić to takie pogmatwanie księżycowe, tak? Kiedy jest po prostu, no, mam wrażenie, że za duży, e, za dużo informacji wpływa do systemu, żeby się można było w tym połapać. To wszystko strasznie zaciemnia. Jak to się rozjaśni, jak będzie przestrzenniej, to łatwiej będzie się po prostu cieszyć życiem i pozwolić na tą taką uzdrawiającą energię. Także wyzwolenie płynie przez ograniczenie, mam wrażenie, tak? Ograniczenie obowiązków i natłoku myśli i wpływu innych na nas też. Ok? Tak to, tak to mi wygląda dla koziorożców na ten miesiąc. Potencjalnie bardzo uzdrawiający, mimo że tu, mówię, są wyzwania, tak, są jakieś ciężary, ale to wszystko można zrzucić. Naprawdę ten miesiąc temu sprzyja. I możecie naprawdę poczuć się znowu władni, czy też mocniej osadzeni w swoim życiu, w swoim. Tylko pamiętajcie, że chodzi o was, tak? Chodzi o was i waszą wewnętrzną prawdę. Bardzo wam tego życzę. Oczywiście życzę wam wspaniałych, wspaniałego czasu świątecznego. Spędźcie go tak, jak lubicie najbardziej. Nie, <laughs> właśnie, nie bierzcie wszystkiego na siebie. Niech to będą wasze święta. O ile je obchodzicie oczywiście, bo a kto powiedział, że trzeba obchodzić? Wcale nie trzeba. A niektórzy nie lubią. <laughs> I czemu nie? E, jeszcze raz, pięknego, uzdrawiającego miesiąca, dużo, dużo radości. Bardzo Wam życzę, żeby nikogo wokół Was nie zabrakło, żeby wszyscy byli zdrowi, żebyście byli szczęśliwi. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.